Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Audiowocie, czyli takim odcinku, którym ja nawijam w garażu, bo garaż fajnym miejscem jest do nawijania, o wocie. Tak sobie wymyśliłem, jako że zaopatrzyłem się w profesjonalny mikrofon do nagrywania wszelkiego rodzaju audiologów bądź podcastów. Takie coś dla testu zrobię. Poza tym chciałem się w pewien sposób wypowiedzieć odnośnie tego fantastycznego prezentu, jaki nam zrobił Wargaming. A mowa oczywiście o misjach, a konkretniej chodzi oczywiście o misję Kto chce I S A sześć i całą tą szopkę z nią związaną. Gdy ta misja wyszła, zdążyłem ją zhejcić już chyba na trzech kanałach youtuberów, mniejszych bądź większych. No i cóż, zhejciłem, że jest bezsensowna, że trzeba na nią poświęcić masę czasu i w zasadzie grać tylko tym, czym nam W O T każe. I tak naprawdę nie miałem zamiaru jej robić. Potem przemyślałem i tak naszło mnie, no może spróbuję. No i po trzech dniach próbowania wiem, że na pewno nie zrobię tej, e, na pewno nie zrobię tej misji. Nawet wielce, ta misja jest powiedzmy zbyt wymagająca w stosunku do nagrody. E, wbicie ogromnych ilości tych doświadczeń naprawdę nie jest łatwe pod względem oczywiście czasu. Ta misja nie jest trudna. Oczywiście spoko. Nie każdy ją wykona tak samo szybko, tak samo sprawnie i nie każdy może. Powiedzmy, że na wstępie zostaje wyciętych dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent graczy w tej grze i tak naprawdę pięć do dziesięciu procent jest w stanie wykonać tą misję. Czy ja jestem w tych pięciu do dziesięciu procentach? Nie do końca. Nie mam żadnego szóstego tieru niemieckiego. Z S R R mam cztery pojazdy, amerykańskie trzy, brytyjskie jeden, chiński jeden i to w zasadzie tyle, ale nie chcę, żeby Wargaming mnie zmuszał do grania. Spróbowałem, żeby nie było, że nie próbowałem i już się wypowiadam na temat misji. Spróbowałem. Naprawdę nie jest łatwa sprawa. Trzeba poświęcić masę czasu, żeby pograć.
wydać masę kredytów. Kupiłem K W dwa, K W jeden S, T trzydzieści cztery myślnik pięć, Jacksona i Jumbo. Wcześniej jeszcze A T osiem. Sześć pojazdów kupiłem w niedalekim czasie. Ciągle hajs mi się nie zgadza teraz, bo ciągle zmieniam pojazdy. Nawet zacząłem próbować grać tymi niemieckimi pojazdami, ale to jest zło. Dwie bitwy myślę nawet pokażę w serii randomowych bitew, ale dość tego. Na waszych oczach pozbywam się, załogę zwalniam, pociski, niech je pochłonie wszystko. Po prostu nie potrzebuję tego w żaden sposób. Wszystko sprzedajemy. No co zrobić? Nie potrzebuję tego w żaden sposób. Trochę mi się polepszy humor, że mam więcej hajsu. Wpiszmy tą liczbę śmieszną. No i wróciliśmy do statusu poprzedniego, czyli do faktu, że liczba moich czołgów jest stała, Niemcami nie gram dalej. Odznaczamy też e, pojazdy. Aha. Mniej F P S-ów w wocie, mniej. Odznaczamy też pojazdy, żeby wszystko wróciło do stanu poprzedniego. Zaznaczam wszystkie jako rezerwowe. No bo cóż, było to tak orientacyjnie tylko, żebym wiedział, co jest tutaj. Myślę, że wielu graczy wykona tą misję. No na pewno nie ja. Nie wykonam. Czy będę żałował? Myślę, że nie będę żałował. Myślę, że nie będę żałował, bo jakiś inny pojazd sobie sprawię premium, przynajmniej tak mi się wydaje. Prędzej czy później to nastąpi oczywiście. Nie, niekoniecznie za dwie sekundy. Mam typa T trzydzieści cztery, gdzieś tam się czai jeszcze T trzydzieści cztery, dwa czołgi premium tego typu. To jest no wystarczająca sprawa. Pawełek mówił, że znerfili to T trzydzieści cztery, że jest wyżej ten weak spot i kurczę, chyba ma rację. Jest znacznie wyżej ten weak spot, znacznie go łatwiej trafić, tak mi się wydaje. Różnica jest spora. Nie ma lekko. Ale co tu dużo mówić. Miało być wesoło o misji na I S A sześć. To robią w Bambuko, spoko. Ja może wykonam misję Z S R R. Czy żałuję, że kupiłem tyle szóstych tierów? Nie. Typa pięćdziesiąt osiem nie kupowałem, miałem go. A T osiem tak czy siak sobie rozwijam. Jumbo w końcu kupiłem. Sprzedam go zaraz po tym, jak wymaksuję go sobie. Taki akurat mi się wydaje W miarę pozytywny symptom do grania. Jacksonem zdążyłem rozegrać już bitwę, gdzie zrobiłem specjalistę, a jest to dość stokowy pojazd. Nie wiem, czy będę rozwijał, ale Jackson na pewno będzie. Niech sobie będzie, no nic nie szkodzi. Hellcat też sobie jest. Wielce wybitnym graczem na nim nie jestem, ale nauczę się na pewno. T trzydzieści cztery, czyli Rudego, no zrobię z nim to, co myślę zrobić, czyli zbadać te dwa moduły i tyle. K W dwa sprzedam lada moment, na pewno. K W jeden S A i zbadać muszę M T dwadzieścia pięć i tyle. K W jeden S naprawdę jest mega O P pojazd, więc już sam fakt po prostu bardzo łatwy do gry jest. A wiem, że będzie taki moment, że on będzie rozdwojony na jakieś dwa pojazdy i miejsce w garażu wpadnie, więc choćby dlatego K W jeden S w moim garażu będzie. Poza tym jakaś szóstka taka O P do grania, zawsze spoko. Miejsc w garażu parę kupiłem. Trochę się rozwlokłem, myślę, w tym audiologu. Nie ma, przez to, że nie mam zegara, nie mam stopera. I trochę lipa pod tym względem, bo niczym nie gram. Hmm. Cóż, to by było chyba na tyle, bo nie ma sensu omawiać garażu w najmniejszym stopniu. Tak poglądowo, skrótowo mogliście sobie zobaczyć, co było. Tak wygląda ten garaż. Ja oczywiście myślę, że nie będę robił tego eventu. Znaczy myślę, już to zapowiedziałem, nie będę robił eventu na I S A sześć. Nie to, że nie chcę mieć I S A sześć, po prostu. Yy... Szkoda mi czasu. Mam naprawdę sporo rzeczy do roboty, czy to na studiach, czy poza studiami, jak chociażby nagrywanie filmików. Yy... Są też opcje, żebym w jakiś inny sposób zagospodarował sobie czas, więc no mam naprawdę co robić i wolę nagrać filmik dla was, niż męczyć się z I S M sześć i nic nie ro-, po prostu grać. A już trochę próbowałem tak robić, straciłem całą fan z gry w WOTA tak naprawdę w półtorej godziny grania, bo tylko frustracja, że gram czymś, czym nie chcę grać, no to nie ma sensu, tak. A ja nie lubię, jak do czegoś ktoś chce mnie przymusić. Eee, także to był pierwszy AudioWoT odnośnie I S A sześć.
Fajna nazwa, nie? AudioWoT. Dobra, to by było myślę na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, jeżeli wytrwałeś. No i cóż, do następnego razu. Na razie.